Mosina, Krosinko i Dymaczewo Nowe zdegradowane pod względem społecznym. Takie wnioski wyciągnięto z analizy na potrzeby programu rewitalizacji gminy Mosina. Program ma pomóc uzyskać środki unijne na rzecz likwidacji negatywnych aspektów życia w Mosinie i okolicach. Na taką ocenę wpływają liczba bezrobotnych korzystających z opieki społecznej, alkoholizm czy nawet brak organizacji pozarządowych. Analiza kosztowała 70 tysięcy złotych. Jak się okazuje, władze gminy ograniczają się tylko do minimum tego programu, obejmując nim tylko centrum Mosiny.
Na ten czas mamy przygotowaną diagnozę stanu, w którym zostały wskazane trzy ewentualne obszary rewitalizacji. Teraz analizujemy plusy i minusy całości przedsięwzięcia. Na razie wychodzi nam więcej minusów niż plusów i dalej będziemy sprawę analizowali.
Moim zdaniem autorzy diagnozy przydali niewłaściwe wagi do wskaźników, które sobie wybrali. Dopatrzyłam się wielu takich uchybień w gromadzeniu materiału. Takie błędy, takie uchybienia no, wpływają na wnioski, które z tej diagnozy potem są wyprowadzane.
Debata społeczna na temat rewitalizacji miała miejsce w Krośnie. Temat nie wywołał zainteresowania wśród mieszkańców. Problemy zostały zdiagnozowane. Formalne wyłączenie problemowych terenów nie oznacza jednak pokonania istniejących tam zagrożeń.